Drugi Międzynarodowy Turniej Piłki Nożnej Skrzatów i Żaków Copa Espanola rozegrano w weekend 26 i 27 września na Stadionie Śląskim w Chorzowie. W ciągu dwóch dni na boiskach w Kotle Czarownic mecze rozegrało niemal 500 dzieci z roczników 2012-2013.
Oprócz świetnych akademii z naszego regionu, akademii i szkółek, przyjechała do nas Barcelona Varsovia. Mamy dwa zespoły z miasta Łodzi. Mamy ekstraklasowe zespoły z Krakowa, z Wrocławia. Wydaje nam się, że poziom turnieju jest wysoki, a wszyscy będą zadowoleni z tej rywalizacji.
Zabawa dla dzieci przednia, super organizacja, fajny stadion. Mam nadzieję, że wyjdziemy teraz z sztucznej trawy i pójdziemy zagrać do kotła czarownic, bo chyba ci chłopcy nie mieli jeszcze przyjemności nawet po nim pochodzić, a co dopiero zagrać.
Ten wynik sportowy uważam, że jest na drugim miejscu. Liczy się przede wszystkim tutaj dobra zabawa, mamy swoje zadania w grze do wykonania. Patrząc globalnie, powiedzmy, te mecze mamy wszystkie w grupie wygrane, ale cieszy duża ilość bramek strzelonych, wiele sytuacji przygotowanych, tak więc na razie wszystko w porządku.
Chłopcy są na tyle otwarci w tym wieku jako siedmiolatkowie, że to, co powiemy, to dla nich święte, więc jak to mówią, z seniorami się gorzej pracuje, bo oni już mają swoje widzimisię, chłopcy na razie nie.
No chodzi ino o to, żeby strzelać gole i przejść dalej.
Dzieci są spontaniczne, dzieci potrafią wybuchnąć taką prawdziwą radością. To jest piękne w tym wszystkim właśnie. Są zadowoleni rodzice i trenerzy, szkoleniowcy. Bardzo fajna sprawa i uważam, że to jest najpiękniejsze w piłce nożnej, że ta piłka dziecięca sprawia dużo radości wszystkim i każdy ją kocha.
Dużo meczy, fajna atmosfera. Chłopcy się chyba też cieszą, bardzo fajnie grają, z meczu na mecz coraz lepiej to wygląda, rozkręcają się i na pewno im się podoba. Od samego początku u nas w ruchu zawsze jest ta integracja między trenerami, zawodnikami, klubem a rodzicami. Bardzo na to stawiamy, tak żeby była taka rodzinna atmosfera w naszym klubie i wspieramy to.
Każdy mecz kontrolny, powiedzmy, każdy turniej to jest jakby nagroda za ten trening, za to, co robimy na co dzień. Bardzo dzieci lubią grać w różnych turniejach, czy na powiedzmy etapie okręgowym, czy wojewódzkim, czy powiedzmy na tych topowych turniejach gdzieś tam ogólnopolskich. Tak więc trening treningiem, ale rywalizacja musi być.
Tutaj wszyscy są wygrani. Nie mamy czystych playoffów, czyli przyjeżdżasz, przegrywasz, odpadasz. Wszyscy są zwycięzcami, wszyscy mają tą samą ilość meczy. Nie chcemy stresować dzieciaków, nie chcemy, oni są za młodzi na to, żeby mieć playoffy, przegrałem, odpadłem, zająłem któreś tam miejsce. Nie, oni wszyscy dostaną medale, będzie We Are the Champions na końcu.